No cześć. Miałem dosyć długą przerwę, <laughs> ile w ogóle można nazwać to przerwą. No bo w sumie więcej mi nie było na, na tym <laughs> YouTubie niż byłem. Także no cóż, jak ja sobie to wszystko teraz wyobrażam? No, przede wszystkim jest mi trochę głupio, ale no, nie będę tutaj owijał w bawełnę, po prostu nie chciało mi się, a to nie miałem czasu. No, wiele tych, wiele tych rzeczy się na to wszystko nałożyło, a zwłaszcza lenistwo moje olbrzymie. Także to tak gwoli wyjaśnień. No i <laughs> przede wszystkim chciałbym zapytać, czy jeszcze ktoś w ogóle na ten mój mały, niedorozwinięty kanał zagląda. Jeśli tak, to byłbym bardzo wdzięczny, gdyby w komentarzach się odezwały takie osoby, osoba, bądź nikt żeby się nie odezwał, to będę wiedział wtedy, że nikt już na tym kanale nie siedzi, albo przez dłuższy czas nie śledzi, czy tam w ogóle się coś dzieje. Także jest to dla mnie dosyć istotne. W tle widzicie taki mm, mój luźny gameplay z Red Orchestry. No i do czego zmierzam? To to, w jakie gry bym mm, chciał grać, co bym chciał wam pokazywać. No cóż, możliwości jest dosyć sporo. Pomyślałem nad kilkoma, nawet kilkunastoma nawet tytułami. Właśnie jedną z tych możliwości jest owa widziana przez was właśnie na ekranie Red Orchestra. Tylko że no, sami ocencie, bo jakość, w jakiej, może nie tyle jakość, ilość klatek, w której jestem w stanie nagrywać Red Orchestra, no nie jest powalająca. Jest to takie niestabilne plus minus dwadzieścia trzydzieści klatek. Mm, to zależy też, wiadomo, czasem coś mi spadną, czasem może trochę wzrosną, no takie mm, stałe, mm, niezmienne czynniki, które na to wpływają. Mm, no i cóż, pozwólcie, że wam tutaj przeczytam, bo mam kilka, zapisałem sobie kilka możliwości gier, gier do nagrania i po prostu chciałbym, żebyście mi powiedzieli, co, co z tych tytułów będzie najbardziej interesujące, co z tych, jaki z tych, który z tych tytułów właściwie mm, najbardziej by wam przypadł do gustu. Także mm, może zaczniemy od tych gier, które już kiedyś nagrywałem, czyli Hearts of Iron trzy i Blitzkrieg. Y, oczywiście, <laughs> oczywiście, jeśli chodzi o Hearts of Iron, to save już dawno został, że tak powiem, zaprzepaszczony. Zginął w odmętach mojego dysku twardego. Ale za to, gdybym miał na nowo nagrywać Hoja, to wtedy nagrywałbym go już wraz z najnowszym dodatkiem, czyli z, no, taki nowy to nie jest dosyć stary, no ale ostatnio, jakby to powiedzieć, <laughs> no z tym najpóźniej wydanym, powiedzmy w ten sposób. No i ewentualnie jakieś małe mody, albo w ogóle na tym Black Ice'ie tak zwanym, czyli tym najbardziej, yy, najbardziej rozwiniętym modzie do Hearts of Iron. No, pff, wszystko zależy od waszego odzewu, nie? Ja tu dam parę pomysłów, no jeśli odzewu nie będzie, to sam coś wymyślę, <laughs> żeby wiadomo na nowo tych widzów pozyskać. Jest też Blitzkrieg, który jakiś czas temu nagrywałem. Z Blitzkriegiem jest o tyle prościej, że po prostu yy, <clears throat> poza nagraniem sobie przechodzę misje, które już pokazywałem, docieram do momentu, w którym skończyłem i nagrywam dalej. Także tutaj nie ma filozofii, albo zaczynam kampanię innym państwem. Taka jest też możliwość. Dobrze. Jeśli chodzi o takie gry wojenne, te, ten deseń i tak dalej, czy może ogólnie powiedzmy historyczne, żeby tylko na wojnie się nie skupiać, bo naprawdę możemy tutaj z wielu rzeczy wybierać. Na przykład jakieś starsze Call of Duty, ewentualnie Black Ops. Mam jakiś sentyment też do Black Opsa jedynki oczywiście, ale raczej mi tu chodzi o Call of Duty jeden, Call of Duty dwa, Call of Duty Modern Warfare i tutaj pff, możliwości są praktycznie takie, że mogę nagrywać coś z multiplayera, mogę coś z singleplayera, ale nie jakieś kampanie, które już, których już jest miliard na YouTubie. <clears throat> Przepraszam. Tylko może wymyślę coś ciekawszego, coś, coś oryginalnego, tak? Tak ładnie to brzmi. Mm. Pewnie większość z Was zna serię gier Mount and Blade. Ja mam mm, kopię gry Ogniem i Mieczem Dzikie Pola. Także z tego też mogłoby się coś pojawić. O tyle w tym przypadku już nagrywanie zwykłej kampanii będzie, mm, będzie dużo ciekawsze niż w przypadku na przykład Call of Duty, bo jest tak naprawdę wiele możliwości, wiele dróg, które mógłbym obrać podczas swojej przygody. Także to jest kolejna możliwość. Jest też możliwość taka, żebym nagrał Roma Total War'a. No, <laughs> w sumie o to mi chodzi. Który, do którego również mam, można powiedzieć, pewien sentyment, w którego się kiedyś zagrywałem. Aczkolwiek musiałbym sobie teraz poprzypominać te wszystkie mechanizmy i tak dalej. Jest też Civilization pięć. W sumie działa nawet nie najgorzej na moim komputerze, dopóki się duży świat nie wygeneruje i bardzo nie oddalam mapy. No to wtedy <laughs> jest w porządku.
Jest też taka ciekawa gra, której ja osobiście jeszcze nie przeszedłem, a tak na dobrą sprawę dopiero zacząłem w nią grać. Nazywa się Wargame European Escalation. Jest to gra o alternatywnym scenariuszu, jak mogły się potoczyć różne konflikty podczas y, okresu tak zwanej zimnej wojny, które mogły doprowadzić do eskalacji konfliktu y, na cały świat. No a tak się nie stało. I właśnie różne scenariusze są rozpatrywane w tej grze. Jest to gra strategiczna z pola operacyjnego, czyli coś takiego jak Blitzkrieg, tak <laughs> już tak łopatologicznie porównuję. Dobrze. Wy tego na pewno nie wiecie, ale jestem również fanem wszelakich gier czy literatury postapokaliptycznej. Zagrywałem się w obie części Metra. Co prawda Metra Redux jeszcze nie zakupiłem, ale może kiedyś to się stanie. Lubię bardzo grę Borderlands. Także no, to są kolejne możliwości, z którymi można byłoby coś zrobić na tym uschniętym kanale. Tylko nie wiem właśnie, jakby było z tymi grami podczas nagrywania, czy by to w ogóle jakakolwiek dobra jakość była. No to się bardzo obawiam, bo niestety mój komputer mnie nie rozpieszcza ostatnimi laty. Myślałem też o Battlefieldzie trójce, którego kiedyś grałem, można by tam coś ciekawego wykombinować, może, nie wiem, nie wiem. Dawno w niego nie grałem. No ale tu znowu pojawia się pytanie, jak mój komputer by sobie z nim poradził, bo wiem z doświadczenia na przykład z Far Cry'em trójką, że kiedyś działał świetnie, a teraz pff, lipa. Nawet na niskich detalach nie da się po prostu w niego grać. Jest też opcja, żebym sobie popykał w jakieś takie starsze gry, może które mi się bardziej kojarzą z dzieciństwem, z, z jeszcze szkołą podstawową. Na przykład Need for Speed Underground dwa to jest taka gra dosyć znana, którą bym sobie chętnie przypomniał. Oczywiście, jeśli byście chcieli to w ogóle oglądać. No, myślę, że jakbym sobie przeszperał te wszystkie moje mm, tytuły pudełkowe, to bym znalazł również jakieś inne ciekawe mm, możliwości. Także, no, w sumie tak z grubsza to by było na tyle. Ym, mam nadzieję, że was zaskoczyłem. No na pewno zaskoczyłem tym filmem, bo <laughs> już mnie chyba nie ma prawie rok na tych tubach. No, tak, prawie rok.
No, także to w sumie tyle. Przede wszystkim, jeśli ten film obejrzeliście, to odpowiedzcie chociaż, nie wiem, na jedno z moich pytań, będę bardzo zadowolony. Ułatwi mi to decyzję dotyczącą nagrywania filmów. A i od razu uprzedzam, że tych filmów teraz nie będzie jakoś specjalnie dużo. Nigdy nie było i raczej nigdy nie będzie, bo że mam trochę więcej czasu, to nie znaczy, że mam go dużo. <laughs> Więc te filmy postaram się, żeby się pojawiały, ale no jak zwykle nie będą pojawiały się często. Znaczy, w sumie chyba jak kiedyś nagrywałem, to były w miarę regularnie, ale wtedy naprawdę miałem czasu wolnego multum. Teraz już tak nie jest. No, no ale postaram się co jakiś czas, żeby coś na tym YouTubie lądowało z mojej strony. Także no to by było na tyle. I widzimy się, raczej wy mnie słyszycie. No ja was nie słyszę, ja nie widzę, ale mogę was, yy, mogę was dostrzec, że tak powiem, w komentarzach i jeśli zechcecie coś tam napisać w następnym odcinku na moim kanale. Także cześć i czołem, na razie.